Tegoroczne dożynki gminy wiejskiej Pruszcz Gdański, tak samo jak przed 4 laty, odbyły się w Rokitnicy. Święto plonów pod hasłem Owoce ziemi i rąk naszych rozpoczęto mszą świętą z podziękowaniem za otrzymane dary. Z kaplicy uroczysta parada przeszła na boisko, gdzie na przybyłych czekały już rozliczne stoiska i atrakcje. Uroczystości uświetniła m.in. orkiestra dęta z Żukowa, a specjalnie dla dzieci przedstawienie przygotował Teatr Pineska. Tradycyjnie nie zabrakło przepięknych wieńców dożynkowych przygotowanych przez poszczególne sołectwa. Według organizatorów w tym roku wieńców jest zdecydowanie więcej niż w latach ubiegłych, bo aż 17. Koncepcje wykonania różne. Główne motywy dotyczyły symboli religijnych, owoców i warzyw czy chleba, a w jednym znalazła się nawet figurka polskiego papieża Jana Pawła II. Dożynki nie byłyby dożynkami, gdyby nie stoiska przygotowane przez osoby zaangażowane w działalność społeczną.
Wystawiają się przede wszystkim koła gospodyń wiejskich, między innymi koło gospodyń z Borkowa, z Rokitnicy, z Roszkowa, z Łęgowa, z Cieplewa. Bardzo się cieszymy, bo widzimy taką tendencję reaktywacji kół gospodyń wiejskich. One już może mają trochę inny charakter niż w ubiegłych latach, ale tutaj panie uczą się różnego rodzaju, nabywają umiejętności związane z już nie tylko z gotowaniem, ale również tworzeniem przepięknych rzeczy.
Dziesiąte gminne dożynki stały się też okazją do podziękowania starostom wszystkich poprzednich dożynek poprzez uwiecznienie ich podpisów na pamiątkowej tablicy. Dożynki to nie tylko świetna zabawa, ale też święto dziękczynienia za otrzymane dary. I chociaż w innych gminach odbywają się one w sobotę, w gminie wiejskiej Pruszcz Gdański obchodzenie święta plonów w inny dzień niż niedziela według powszechnych wierzeń jest skazane na niepowodzenie.
Raz jedyny w historii dożynek zrobiliśmy je w sobotę i jak wszyscy ustaliliśmy, Pan Bóg nas pokarał, przyszła trąba powietrzna i żeby ostatnie parasole ratować, trzeba było właściwie prawie na nich siedzieć. Także nigdy więcej dożynek w sobotę.
Jak mówią tegoroczni gospodarze dożynek z sołectwa Rokitnica, organizacja obchodów tego święta to przedsięwzięcie na dużą skalę, jednak dzięki ogromnemu zaangażowaniu lokalnej społeczności wszystko dopięte jest na ostatni guzik. Polecamy również zobaczyć Dożynki w Suchym Dębie oraz Dzieje się w Wojanowie. Oglądaj nas na Facebooku i na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.